Zaznacza na tablicy wynik 3-2 dla zająca.
Dobra, ziomeczki, witajcie w kolejnym odcinku, witajcie w pierwszym odcinku z Roblox.
Zając i Masza zapierdalają krążek.
Hello, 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 tutaj się chowamy za palmą, tutaj nikogo nie ma, a tutaj jest laptop, a tutaj worek, a tutaj dziecko, a tutaj wózek.
Zając znowu strzela bramkę. Wiewiórka zaznacza wynik 4-2. Masza z determinacją zaciska usta. Rzuca się do ataku, przewraca zająca.
A więc lecimy sobie do kukla.
Wiewiórka każe jej usiąść na ławce. Zadowolony zając kładzie krążek tuż przed bramką.
Poczekajcie, a więc to musimy ruszyć tak.
Strzela gola. I kolejnego. I jeszcze 4.
Możemy się tu zmienić w co chcemy. Pieska, owce,
Wiewiórka zaznacza na tablicy wynik 8-2.
indyka, psa, kota, króliczka, króliczka,
Wpuszcza Maszę z powrotem na boisko. Przestraszony zając wybija krążek daleko w krzaki. Masza wzdycha zrezygnowana.
starsze dziecko, żółwia, kaczkę, małe dziecko i dziecko na kolanach i królika, tak jak mówiłem.
Biegnie po niego. Rozgląda się. Pod drzewem stoi miotła. No, tego mi było trzeba. Masza odkłada kij do hokeja. Wszystkich powymiatam.
A więc wybieramy, wiecie kogo?
Bierze miotłę. Podnosi z ziemi krążek. Wraca na boisko.
Wybieramy tego.
Strach cię obleciał? Zwierzaki ze zdumieniem patrzą na miotłę Maszy. Wiewiórka rozkłada łapy.
A ziomeczki, już wam przedstawiłem trochę tej mapki.
Dziewczynka rusza do ataku. Wymachuje miotłą na wszystkie strony. Zdobywa kolejne punkty.
No to ziomeczki, to była tylko taka krótka zapowiedź następnej serii.
Zając staje w bramce, kuli się ze strachu. Masza robi potężny zamach miotłą, strzela gola.
Serii z Roblox. No to do widzenia, pa, pa, cześć.
Wiewiórka zaznacza na tablicy.